Miało być tak pięknie. Wielki zamach terrorystyczny, kilkaset ofiar, sława, chwała, peany, siedemdziesiąt dwie dziewice. A skończyło się na dożywociu w Stanach Zjednoczonych i niechlubnym przydomku majtkowy bombiarz. W dzisiejszym odcinku opowiem o najbardziej pechowym terroryście. Zapraszam. Bohaterem dzisiejszego odcinka będzie Umar Farouk Abdulmutallab. Czasami w materiałach możecie go również znaleźć pod aliasem Farouk Umar al-Nigiri. I to był młody Nigeryjczyk, który postanowił wysadzić samolot. I w związku z jego osobą mamy no, co najmniej kilka ciekawostek. Pierwsza kwestia jest taka, że on absolutnie nie pasuje do stereotypu terrorysty. To był młody Nigeryjczyk, który właściwie w życiu miał wszystko. On przede wszystkim miał bardzo bogatego ojca. On był najmłodszym, szesnastym dzieckiem Hadżiego Umara Abdulmutallaba, który jest uważany za jednego z najbogatszych ludzi Afryki. Bardzo często o nim się pisze w kontekście bardzo prestiżowego bankiera, osoby, która budowała nigeryjski system bankowy i tak dalej, i tak dalej. Więc młody Faruk tak naprawdę w życiu miał wszystko, czego zapragnął i jego kariera zapowiadała się całkiem nieźle. I druga ciekawostka związana z jego ojcem jest taka, że mimo iż był muzułmaninem i na pewno kochał swoje dziecko, to dziewiętnastego listopada dwa tysiące dziewiątego roku poszedł do ambasady amerykańskiej w Abudży, w Nigerii i rozmawiał z funkcjonariuszami F B I o tym, że jego syn prawdopodobnie jest w Jemenie, że jest mocno zradykalizowany i możliwe, że coś planuje. Co ciekawe, po tej rozmowie nazwisko Faruka Umara znalazło się w bazie TIDE. To jest taka specjalna baza informacji służb specjalnych amerykańskich, posiadających informacje o terrorystach no, różnego typu. Baza jest oczywiście tajna, więc jego nazwisko się tam znalazło, a mimo tego nie cofnięto mu amerykańskiej wizy. Dzięki temu mogło dojść do sytuacji, o której zaraz opowiem. Zanim jednak Omar Farouk wsiadł na pokład samolotu z bombą, ukończył studia inżynierskie w University College w Londynie, uzyskał tytuł inżyniera Następnie wybłagał ojca o pozwolenie na odbycie studiów w Instytucie Języka Arabskiego w Jemenie, dokładnie w Sanie, gdzie poleciał mniej więcej w sierpniu dwa tysiące dziewiątego roku. I koledzy, z którymi studiował, potem zeznali, że tak naprawdę był tylko na początkowych zajęciach, bardzo szybko zrezygnował z nauki, a przyjazd do Jemenu był tylko pretekstem. Możemy zobaczyć sylwetkę Omara Faruka na filmach Al-Kaidy pokazujących szkolenie w pustynnych obozach dla terrorystów. Tam są takie charakterystyczne sceny pokazujące mudżahedinów, którzy strzelają do flagi brytyjskiej, do gwiazdy Dawida czy do flagi Organizacji Narodów Zjednoczonych. To był czas, kiedy Omar Faruk na pewno spotykał się z różnymi osobami w ramach struktur Al-Kaidy funkcjonujących w Jemenie. Przypominam, że na Półwyspie Arabskim funkcjonuje bardzo aktywna filia Al-Kaidy. W tym samym czasie do Omara Faruka zaczął pisać ojciec, który właściwie zagroził mu, że odetnie mu źródła finansowania i że syn powinien wracać, żeby zająć się jakimś poważniejszym zajęciem, czyli na przykład studiami magisterskimi w Dubaju. Ale Omar Faruk odpowiedział, że absolutnie nie ma takich pomysłów, że jego pobyt jest finansowany z innych źródeł, a także napisał do ojca kilka bardzo znaczących es em esów. Zachowały się w dokumentach procesowych.
Znalazłem nową religię. Prawdziwy islam. Powinieneś po prostu o mnie zapomnieć. Nigdy nie wrócę. Proszę, wybacz mi. Nie będę się już z tobą kontaktował. Wybacz mi wszelkie złe uczynki. Nie jestem już twoim dzieckiem.
W październiku dwa tysiące dziewiątego roku rodzina utraciła kontakt z Umarem Farukiem. siódmego grudnia dwa tysiące dziewiątego roku Umar Faruk opuścił Jemen. Poleciał do Ghany, przebywał również w Lagos, potem znowu do Ghany, a następnie poleciał do Amsterdamu. dwudziestego piątego grudnia wszedł na pokład samolotu lecącego z Amsterdamu do Detroit. Podróż przebiegała spokojnie. Pod koniec lotu Umar Faruk spędził dwadzieścia minut w toalecie, następnie narzekał na ból brzucha, nakrył się kocem. Po kilku minutach było zauważalne, że coś pod tym kocem zaczął majstrować. I na początku pasażerowie nie zwracali specjalnie uwagi, spod koca jednak zaczęło się w pewnym momencie dymić.
Ja widzę teraz, jak mój operator usiłuje się nie roześmiać. Spod koca zaczęły się dymić, zaczęły się unosić płomienie i w tym momencie pasażerowie no, zrozumieli, że to nie jakieś jednoosobowe zabawy, a coś poważnego. Siedzący obok niego duński reżyser przytrzymał napastnika i w tym czasie załoga samolotu ugasiła płomienie, które już zaczęły się wydostawać z jego spodni. Napastnik został pochwycony, przetransportowany do, do, do przodu samolotu. Tam już powiedział od razu, że ma przy sobie materiały wybuchowe. Na szczęście nie doszło do pełnej detonacji. Samolot wylądował, napastnik został oddany w ręce służb. Co się wydarzyło w tym samolocie? Otóż okazało się, że Umar Farouk wszedł na pokład samolotu z materiałami wybuchowymi ukrytymi w bieliźnie. W majtkach miał zaszytą taką piętnastocentymetrową kieszonkę wypełnioną pentrytem, czyli bardzo silnym, niebezpiecznym materiałem wybuchowym. Pod kocem próbował wprowadzić za pomocą strzykawki kwas i miało to doprowadzić do wybuchu. Jak wiemy, wybuchu nie było. Co ciekawe, on zajmował miejsce dziewiętnaście A w tym samolocie, czyli był bardzo blisko zbiorników z paliwem oraz skrzydła. Następnie no, przeprowadzono śledztwo, żeby dowiedzieć się, dlaczego nie doszło do pełnego wybuchu. I to jest taki fragment, którego nie powinniście oglądać, jeżeli akurat coś jecie. Otóż okazało się, że Umar Farouk otrzymał ten materiał wybuchowy jeszcze w Jemenie. Czyli nosił to w majtkach przez dwa tygodnie, co najprawdopodobniej spowodowało, że po prostu substancja straciła część swoich właściwości. Jakimś cudem mój kamerzysta nie umarł ze śmiechu, ale widziałam, że walczył. Złośliwi mówią, że Omar Farouk Abdulmutallab zamiast zamachu no tak naprawdę wywołał pożar we własnych majtkach. Mimo wszystko Al-Kaida ogłosiła go bohaterem. I w wielu publikacjach tej organizacji możemy znaleźć takie zdanie, że owszem, no, nie udało się wysadzić tego samolotu, te ponad trzysta osób e, przeżyło, ale sam fakt, że można wnieść na pokład substancję, która mogła wybuchnąć, jest już pewnego rodzaju sukcesem. Że to spowoduje większe nakłady na systemy bezpieczeństwa, większe poczucie strachu i lęku. No, dokładnie o to terrorystom chodzi. Kolejna ważna kwestia. W wielu publikacjach na temat tego wyczynu znajdziemy informację, że napastnik doznał bardzo poważnych oparzeń. Z jednej strony rąk, ale także ud i genitaliów. To były poparzenia drugiego stopnia. W niektórych źródłach również znajdziemy informację, że po tej całej akcji amputowano mu penisa. Jest to wiadomość do końca niepotwierdzona, więc nie mogę jej podać z pewnością, ze stuprocentową pewnością. No ale teraz wyobraźmy sobie, facet ma dożywocie w więzieniu o zaostrzonym rygorze i odbywa je bez penisa. No, średnia przyjemność.
Co ciekawe, Al-Kaida wielokrotnie nawoływała do powtórzenia tego wyczynu. No i jakoś nie znaleźli się chętni. Ciekawe dlaczego. Zapraszam na kolejne odcinki na kanale Anatomia Zamachu. Sorry, zapomniałam nazwiska znowu. Umar Faruk Abdul Mutallab.
Napisać i trzymać tak?
Nie, nie. Umar Faruk Abdul Mutallab. A ojciec to był Hadji Umar Faruk Maruk. O, no właśnie. Bez Faruka. Al-Hadji Umar Abdul Mutallab. Czyli Umar Faruk Abdul Mutallab, Hadji Umar Abdul Mutallab. Dobra. Dlaczego po prostu nie może być Muhammad?
To jakby każdy Arab się nazywał Jan Kowalski.
Byłoby prościej. Faruk.
Dlaczego ty myślisz, że wszyscy faceci się masturbują w samolotach?
Nie, nie myślę, próbuję jakoś cię rozśmieszyć i sprawić, że nie będziesz wyglądał tak na tak potwornie zmęczonego.
Źle? To nie twoja wina, to wina całego tygodnia i tej alkoholu.
Nie, po prostu boję się, że mnie zemdlejesz znowu.
Nigdy nie było nawet pierwszego podejścia do zemdlenia. Jeśli kiedykolwiek zemdlałem, to jakby wypełniłaś to pomieszczenie lakierem do włosów. Tak, wtedy byłem bliski omdlenia.